Dzień dobry, skończymy tego metodą prądów gałęziowych. Tu pisałem wyniki tych metodą, metoda prądów gałę-, y, oczkowych. I zobaczymy, rozwiązywamy i skończymy tego tematu i później robimy y, ten sam ćwiczenie, ten sam ćwiczenie używając y, superpozycji. Dobrze, tu jeżeli pomnożymy przez dwa, będę miał osiemnaście tu, tu będę miał sto osiem, sto osiem, tu będę miał dwieście czterdzieści, sumujemy, będę miał minus sto pięćdziesiąt równa się sto siedemnaście i dwa plus zero i dwa, obliczymy, to jest ujemnie, sto pięćdziesiąt przez sto siedemnaście to jest minus jeden przecinek dwa osiem dwa amper. Widocznie jest ten sam wynik i możemy wybrać ten, żeby obliczyć I trzy, dziewięćdziesiąt równa się dziewięć i dwa. Zamienimy I dwa z wartością, którą mamy tu, plus osiemnaście i trzy. I trzy będzie dziewięćdziesiąt plus dziewięć razy jeden przecinek dwa osiem dwa przez osiemnaście i to jest dokładnie pięć sześćdziesiąt cztery amper i mamy taką samą wartość I dwa. Możemy obliczyć, czy obliczyliśmy I dwa, I jeden, przepraszam, I jeden to jest I dwa plus I trzy i to jest minus jeden dwa osiem dwa plus pięć sześć cztery i to jest cztery trzy pięćdziesiąt dziewięć. To znaczy mamy takie same wyniki widoczne, tak, są tu. I teraz idziemy do e, metoda superpozycji i spróbujemy rozwiązywać. I to jest troszeczkę dłuższe, ale, ale będziemy mogli zrobić. Dobrze, co mamy robić? E, rozpatrywany obwód zastępujemy przez n obwodów takich, że w każdym z nich działa tylko jedno źródło. Rezystencje, rezystencje zosta-, pozostają bez zmiany, pozostałe źródła napięcia zastępujemy zwarciem.
A źródło prądu rozwarciem. Nie mamy tu ani żadnych źródeł prądów. Każdy z otrzymanych obwodów obliczamy niezależnie, stosując prawo Kirchhoffa lub metodę przekształceń. W każdym z składowych obwodów działa tylko jedno źródło. Prąd płynący w dowolnej gałęzi obwodu początkowego obliczamy jako suma algebraiczną prądów występujących w danej gałęzi w każdym z n obwodów składowych. Dobrze, bierzemy pierwszy, pierwszy układ, ten pierwszy, tak, i spróbujemy rozwiązywać. Zostawiłem wszystko, zostawię to. Zaczynamy, zamienimy to do zwarcie, to jest do zwarcia i piszemy, obliczymy, to są prym, prym i prym. To znaczy, możemy obliczyć R Z tego układu. To są tych dwa są równoległe. R jeden plus R dwa są równoległe z R cztery plus R pięć. I mamy ten, który jest szeregowo, to jest R trzy. Szeregowo plus R trzy. I obliczymy R Z. R Z to jest, to jest pięćdziesiąt cztery, to jest R jeden plus R dwa lub R cztery plus R pięć, pięćdziesiąt cztery tu, dziewięć tu i to jest, to jest, to jest razem będzie szesnaście plus dziewięć tu, razem to jest szesnaście przecinek siedem jeden cztery ohmów. Od tego obliczymy I trzy, I trzy prym, tak, płynie tamtą stronę z plusem, to znaczy to jest E, E dwa, który jest R Z, to jest sześćdziesiąt przez szesnaście przecinek siedem czternaście i to jest trzy pięćdziesiąt dziewięć amper. Musimy pisać tych wartości, zostaje tu i trzy prym to jest trzy pięćdziesiąt dziewięć amper. Dobrze, teraz I jeden prym i I dwa prym.
I dwa prym, prąd będzie płynął tamtą stronę z minusem i jeden prym będzie dodatnie. I obliczymy, to jest I dwa prym, to jest R jeden, przepraszam, to jest R jeden plus R dwa przez sumę tych rezystorów plus R pięć razy I trzy prym i to jest I jeden prym, to jest suma tych rezystorów R plus R trzy przez R jeden plus R dwa trzy R jeden R dwa R cztery R pięć razy I trzy prym. I to jest dokładny jeden prym to jest pięćdziesiąt cztery przez sześćdziesiąt trzy razy trzy pięćdziesiąt dziewięć, a to jest dziewięć przez sześćdziesiąt trzy razy trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest, to jest z minusem minus zero pięć jeden dwa osiem amper i to jest trzy zero siedem siedem amper. Piszemy wyniki, bo potrzebne. I dwa prym to jest minus zero pięć jeden dwa osiem i jeden prym to jest trzy zero siedem siedem amper. Tak, obliczyliśmy. Nie pomyliłem się? Nie. Dobrze. Następny. Następny bierzemy, który z tych generatorów bierzemy E jeden. Tych zamienimy do zwarcia i piszemy. Obliczymy R Z. R Z będzie tych równoległy, R trzy równoległy z R cztery plus R pięć. Tak, i plus, plus R jeden i plus R dwa. I to jest e, pięćdziesiąt cztery razy dziewięć przez sześćdziesiąt trzy i plus sześć i plus trzy i to jest, to jest siedem przecinek siedem przecinek siedem jeden cztery plus sześć plus trzy. Wynik będzie, piszę wynik To jest szesnaście przecinek siedem czternaście. Od tego możemy obliczyć I jeden. E, teraz obliczymy dwa prym i jeden. dwa prym to jest jeden przez R Z i to jest trzydzieści przez szesnaście przecinek siedem czternaście, to jest jeden, siedem, dziewięć, czterdzieści pięć, to jest i sekund, dwa prym i to jest jeden, siedem, dziewięć, czterdzieści pięć i dwa prym jest dodatnie, dwa prym to jest R trzy, tak, R trzy przez sumę tych rezystorów, to znaczy R trzy plus R cztery plus R pięć razy jeden sekund i to jest dziewięć przez sześćdziesiąt trzy razy jeden, siedem, dziewięć, czterdzieści pięć i to jest zero, dwa, pięć, sześć. sześć, a i trzy, dwa prym to jest R, R cztery plus R pięć przez sumę tych R-ów i to jest pięćdziesiąt cztery przez sześćdziesiąt trzy razy jeden, siedem, czterdzieści pięć i to jest jeden, pięć, trzy, osiem. I trzy sekund to jest jeden, pięć, trzy, osiem. I teraz trzeciego, widzicie, jest dużo roboty, ale, ale można. Ostatnie to jest to, to jest C trzy i to jest, zamienimy go do zwarcia i obliczymy, to jest trzy prym, trzy prym, trzy prym i na pewno i dwa będzie e, widocznie ujemny. R Z obliczymy, R Z to jest tych e, równoległy, R trzy równoległy z R jeden plus R dwa i później są szeregowo z R cztery i R pięć. I to jest R Z, to jest trzy, trzy plus dziewięć, dziewięć i R trzy razem będzie dziewięć przez dwa plus osiemnaście plus trzydzieści sześć to jest cztery przecinek pięć i to jest pięćdziesiąt osiem przecinek pięć i dwa trzy prym to jest ujemny i to jest to jest sześćdziesiąt przez pięćdziesiąt osiem przecinek pięć i to jest minus jeden zero dwa pięćdziesiąt sześć. Piszemy i dwa trzy to jest minus jeden zero dwa pięćdziesiąt sześć i dziennik napięcie i jeden sekund będzie ujemny, będzie płynął tamtą stronę. Piszę tylko wynik, bo to jest dziewięć przez osiemnaście, dziewięć przez osiemnaście razy prąd i dwa trzy prym i to jest minus zero pięć jeden dwadzieścia osiem, minus zero pięć jeden dwa osiem i to jest i trzy, trzy prym, dużo roboty i to jest połowa tego, dodatnie połowę, dziewięć przez osiemnaście i dwa, trzy, trzy prym, zero pięć jeden dwa osiem amper. I to jest, piszemy tu i zobaczymy, sprawdzimy, czy wszystko gra. Dobrze, piszemy te wyniki i zobaczymy, czy wszystko jest dobrze. jeden prim to jest trzy zero siedem siedem i jeden jeden siedem dziewięć czterdzieści pięć. Mam nadzieję, będę miał czas rozwiązywać wszystkie. Minus, tu minus zero pięć jeden dwa osiem i dwa prym minus zero pięć jeden dwa osiem i dwa prym plus zero dwa pięćdziesiąt osiem i dwa trzy prym minus jeden zero dwa pięćdziesiąt sześć i trzy prym to jest trzy pięć dziewięć i trzy dwa prym jeden pięć trzy osiem i to jest zero pięć jeden dwa osiem. I, i jeden powinno być cztery. Obliczycie, ja jestem zmęczony, nie dam rady. I to powinno być i dwa będzie minus jeden dwa osiem dwa amper. Sprawdzicie, czy dobrze obliczyłem.
I I trzy to jest pięć, sześć, cztery amper. I tyle. Zostało nam metodą Thevenina, które robię następnym razem. Dziękuję bardzo.